W ostatnich tygodniach i miesiącach, właściwie bez przerwy, da się usłyszeć rozmaitych ekspertów. Polska jest krajem traktowanym do tego stopnia niepoważnie, że z rzadka przybywają do nas jacyś właśnie prezydenci we własnej osobie, czy też sekretarze stanu. Często natomiast posługują się oni takimi graczami drugiego szeregu, takimi stroicielami fortepianów, którzy przyjeżdżają do nas i podają właściwą nutę, którą potem będą podawać, będą odgrywać tutejsze pudła rezonansowe. No i otóż w ostatnich tygodniach i miesiącach usłyszałem kilka takich głosów. Z jednej strony znaczący wydał mi się głos pana Pipesa, żydowskiego pochodzenia, historyka, eksperta, doradcy administracji Reagana, który w ostatnich tygodniach wprost powiedział Polakom, że najlepiej by było, jakby w ogóle nie prowadzili żadnej polityki wschodniej. Powiedział to otwartym tekstem: tym lepsze będą wasze stosunki z Rosją, im mniej będziecie próbowali je nawiązać. Z drugiej strony przyjechał tutaj pastor Jesse Jackson, były kandydat na prezydenta amerykańskiego, który dzisiaj gra w obozie pani Clintonowej. Sam jest już starszy, nie kandyduje, ale właśnie jest takim stroicielem fortepianów. Robi dobry PR, dobry lobbying na jej rzecz. I on z kolei powiedział, trzeba przyjąć uchodźców po chrześcijańsku, prawda? Czyli z obu stron nasi najlepsi sojusznicy namawiają nas na to, żebyśmy nie prowadzili własnej polityki, to znaczy, żebyśmy się zdali na to, co Amerykanie tam dla nas wypolitykują na wschodzie, a na zachodzie, żebyśmy się poddali dyktatowi eurokołchozu. I to są rady naszych najlepszych sojuszników. To są rady naszych najlepszych przyjaciół. No oczywiście jest jeszcze pan George Friedman, który niestrudzenie powtarza, że Polska właśnie zaraz będzie mocarstwem, że wszystko naokoło się zawali, a Polska będzie mocarstwem. No nie wiem, czy on tak mówi z dobrej woli, czy to jest właśnie tylko taka piękna bajka, którą się opowiada pacjentowi po to, żeby się nie wybudził ze snu, kiedy go operują. Jedna dobra rzecz w tym, co pan Friedman mówi, że on przynajmniej mówi, że musimy się zbroić. Że musimy się zbroić. Ale z tym naszym zbrojeniem się jest, no właśnie, taka niebezpieczna sprawa. Jeśli wojna ukraińska zostanie reaktywowana, No to czy przypadkiem nie ma w niej wziąć udziału ten korpus nowy tworzony, ta grupa zbrojna Grupy Wyszehradzkiej? Zobaczcie Państwo, kilkanaście lat temu coś takiego dogadali, ale akurat w 2015 roku słowo stało się ciałem. I w ostatnich dniach, no znowu to jednak jest dużego kalibru wiadomość, że w Polsce na poligonie w Drawsku ćwiczyć będzie grupa zbrojna Grupy Wyszehradzkiej. Polacy, Czesi, Słowacy, Węgrzy i Ukraińcy mają brać udział w tych manewrach. Niby nie należą do tej grupy, ale mają brać udział w manewrach. Dlaczego wojna ukraińska miałaby być reaktywowana? No będzie reaktywowana dlatego, że reżim kijowski zbankrutowany nie ma wyjścia, tylko musi stworzyć, przedstawić narodowi jakieś wyjaśnienie przyczyn, dla których jest tak źle i tak beznadziejnie. Czyli wojna w Donbasie jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla reżimu kijowskiego. Ja nie wiem, czy korpus ten zjednoczony Grupy Wyszehradzkiej, czy został do tego pomyślany już kilkanaście lat temu. Nie, tego nie przypuszczam. Ale tak mi się zdaje, że właśnie może komuś chodzić po głowie eskalowanie tej sytuacji i wplątywanie Polaków w tę wojnę, no bo właśnie w którymś momencie sprawa będzie musiała się i u nas wyjaśnić.